Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Mam dla Was dzisiaj kolejną ciekawostkę i też będzie o Magnusie, ponieważ Gary wysłał mi kilka ciekawostek o Magnusie, tak więc jest to kolejna. Magnus po walce z Lejmanem Rasem i po spaleniu Prospero przez Lejmana i jego pieski bardzo długo nie opowiadał się w pełni po stronie chaosu. Na przykład podczas eskortowania ciała wulkana z na nokturna przez byłego adiutanta prymarchy Artelusa Numeona wraz z oddziałem salamander. Ich barka bitewna, Charybda, została kilkukrotnie zaatakowana. Najpierw przez oddziały śmierci, a potem przez demony Slanesha i za każdym razem była w cudowny sposób ratowana. Co salamandry brały za duchowe interwencje ich ojca. Okazało się jednak, że to, że to właśnie był Magnus. I zawitał właśnie do Numeona, który co prawda w dość szorstki sposób, ale poinformował go, że przez pamięć jego zmarłego brata opiekował się nimi podczas, podczas podróży. Ponadto zesłał na adiutanta wulkana wizje, które ukazywały mu, że przez dobrowolne złożenie się w ofierze będzie w stanie wskrzesić swojego ojca. Dajcie znać, czy Numeon e, poświęcił się, czy się nie poświęcił. Czy wulkan powstał, czy nie powstał dzięki Numeonowi? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się do następnej ciekawostki. Cześć.